Witamy wszystkich Państwa ze Szczecina. Zapraszamy serdecznie naszych widzów na to spotkanie. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Pogoń Szczecin zmierzy się z poznańskim Lechem.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Na ekranach widzimy teraz skład Pogoni Szczecin. Na pewno zobaczymy wysoki pressing w wykonaniu tej drużyny, tak jak nieraz już miało to miejsce.
O tak, rzeczywiście. Lubią uprzykrzać przeciwnikom życie, paraliżować ich akcje i tylko czyhać na przejęcie i szybką kontrę. Takie podejście oczywiście ma plusy i minusy, kosztuje mnóstwo zdrowia i potrafi być ryzykowne przez odsłonięcie pola, ale wszystko zależy od jakości wykonania.
W takim zestawieniu zagra dzisiaj Lech Poznań. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Obecna Pogoń to klub stabilny, nawet z coraz głośniej wyrażanymi aspiracjami, ale ich historia to taki trochę roller coaster.
Bywało różnie, czasami pięknie. Klub już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku ustanowił całkiem okazały rekord. W drodze po swój pierwszy awans do pierwszej ligi zanotowali sezon z nieprzerwaną serią meczów bez porażki. Jeszcze dziś robi to wrażenie.
Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Gorgoń. Aleksander Gorgoń. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Walua. Walua. Mikael Ishak. Nie dał szans na groźny strzał. W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Mało kto tak prowadzi grę, ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Nie ma gola! Świetna interwencja!
Pole karne, głęboko teraz. Dobre teraz piąstkowanie. Ponownie wykonywać będą rzut rożny. Teraz krótkie rozegranie. Grosicki. Aleksander Gorgoń. Uderza na bramkę i zatrzymał to ładnie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Pogoń odbiera piłkę. Ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Afonso Sousa. Walua. Murawski. Teraz może być groźnie. Afonso Sousa. Walua. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Koulouris. Leonardo Koutris. Grosicki. Ładny fragment gry. Próbują rozklepać rywali, znaleźć lukę. Ten cross ze skrzydła zatrzymany przez defensywę. Nie będzie tutaj żadnego zagrożenia. Hotić. Akcja rozwija się groźnie. Wahlqvist. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie.
Koulouris. Ale nic z tego nie będzie. Spalony. Radosław Murawski. Hotić. Joel Pereira. Dośrodkowuje w pole karne. Oj, niezbyt dobre to wybicie. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. No, taki zupełnie przeciętny występ, ale może w drugiej połowie się odblokuje i zdoła zabłysnąć.
W pierwszej połowie nie udało się pokazać za dużo pozytywów. Braki były widoczne. Czas wziąć się do pracy.
Piłka w grze.
Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Nie ma gola! Świetna interwencja! Aleksander Gorgoń. Uderza na bramkę i zatrzymał to ładnie. Drużyny są już gotowe do rozpoczęcia drugiej połowy. Tym razem zaczyna Lech. Hotić. Afonso Sousa. Isak. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Aleksander Gorgoń. Gorgoń. Koulouris. Ładnie teraz wymierzone podanie, może być ciekawie. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Nerwowa gra z obu stron. Sporo strat i niecelnych podań.
Isak. Joel Pereira. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Korner dla Kolejorza. Za chwilę wynik remisowy może być już nieaktualny. Głęboka ta centra z narożnika. Raz jeszcze spod chorągiewki. Korner. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Centra w pole karne. Niepewne teraz zagranie w obronie. Może coś być z tego podania. Może im dać prowadzenie. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Doskonała piłka za obronę. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku. Zmieścił to strzelec.
Gramy dalej. Drużyna Lecha stoi przed koniecznością odrobienia jednobramkowej straty. Anderson. Afonso Sousa. Golizadeh. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Dośrodkowuje na dalszy słupek. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze.
To Missus McKechnie, can you please return to the ticket office? Your husband is waiting for you.
Może teraz uderzyć. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Daleka piłka z rogu. Dobra interwencja teraz. A wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. Piłkę ma Lech. Balua. Ostatni zryw w tym spotkaniu. Zależy im na tej wyrównującej bramce. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Świetne, filtrujące podanie. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Faul nie, czysty odbiór w polu karnym.
Gdyby przepuścił tę piłkę golkiper, to mogliby się właściwie zawijać pod prysznicę. Byłoby po meczu. Przy jednobramkowej stracie wciąż mogą szukać wyrównania w samej końcówce.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Kolejorz traci teraz piłkę. Nieudany atak. Z fair play też niewiele to miało wspólnego. Jaka będzie decyzja sędzi? Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Pogoń Szczecin wprowadza nowego zawodnika.
O, może być zagrożenie bramki. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
Dobra dyspozycja. Zespół na pewno doceni taki wkład w mecz.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.
I ruszyła pierwsza połowa.
Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Nie ma gola! Świetna interwencja! Aleksander Gorgoń. Uderza na bramkę i zatrzymał to ładnie. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Doskonała piłka za obronę. Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak... Może teraz uderzyć. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Kolejorz traci teraz piłkę. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.